Cześć! Ten odcinek będzie poświęcony ubezpieczeniu polskiej opiekunki i czy w ogóle jej wolno chorować, będąc na zleceniu. A więc wygląda to tak, moi kochani. Nie, nie wolno chorować polskiej opiekunce na zleceniu. Zostaje ona zaraz wymieniona i wówczas z takiego zlecenia macie guzik z pętelką, ponieważ tak są skonstruowane umowy, że zawsze jakieś tam kary poniesiecie, w związku z tym także nie wiem, jaka ta wasza wypłata będzie i musicie oczywiście doczekać do momentu tego, kiedy dopiero firma znajdzie zmianę na wasze miejsce, a wy będziecie mogły wrócić do kraju i się tam leczyć. I tam macie ubezpieczenie tylko i wyłącznie na okres zjazdu, także natychmiast musicie iść do biura pracy, zarejestrować się, no i wówczas podjąć swoje własne leczenie, jeżeli nie posiadacie oczywiście innego ubezpieczenia, bo też sporo pań jeździ, takich starszych, które już są na emeryturze, rencie i to jest ich takie dodatkowe źródło pracy. No ale są i panie, które głównie się tym zajmują i jest ich to główne źródło pracy. Więc tak jak mówię, okres ubezpieczenia jeszcze obejmuje okres zjazdu i koniec. Nie ma żadnego chorobowego, nie ma żadnego miesięcznego jeszcze później ubezpieczenia ciągłego. Nie, to jest inaczej, to są inaczej skonstruowane umowy. Może się tak zdarzyć tutaj, że wzywając ambulans, karetkę do siebie, zapłacicie za nią, a później będziecie dochodzić u swojego ubezpieczyciela z tym rachunkiem, który dostaniecie, zwrotu tego, powiedzmy, jeżeli Wam się będzie należała część lub całość. Tak to wygląda, więc jeżeli jest taka możliwość, no to weźcie ze sobą tyle leków, ile Wam jest tych leków potrzeba. I od swojego rodzinnego lekarza takie zaświadczenie, takie dla własnego bezpieczeństwa i spokoju, że zażywacie te leki, że one są od lekarza przepisane i że macie tą reklamówkę leków, prawda, nie na handel, tylko po prostu dla siebie, do siebie i na własny użytek. Także jest to ważne. Jakie zlecenia długie brać? No, początkowo wydaje mi się, że te 4 tygodnie, 6 i maksymalnie do 2, ponieważ w tym czasie tak zazwyczaj się człowiek nie posypie. Jak pojedzie zdrowy, no to rzadko kiedy tam się jakoś tak mocno posypie. Jeżeli weźmiecie sobie takie olbrzymie zlecenia kosmiczne, tak jak ja biorę powiedzmy 9, 6-miesięczne, 10-miesięczne, no to wtedy no jest wiadomo, że wtedy no zawsze gdzieś tam będziecie jakoś tam niedomagały i będziecie się gorzej czuły, zachorujecie i będziecie sobie musiały same z tym poradzić, więc dlatego właśnie trzeba mieć ze sobą swoje leki, ponieważ taką umowę konstruowana jest tak umowa, że 24 na dobę pełnicie służbę taką przy chorym, Jak pielęgniarka, prawda, nie możecie odejść od łóżka chorego, nie możecie go zostawić, nie możecie sobie nawet wyjść do apteki, nie możecie sobie zaplanować wizyty u lekarza. Jeżeli macie tam jakieś popołudnie wolne, no to wtedy akurat nie. Może lekarz nie przyjmować, albo w ogóle możecie się z lekarzem nie zrozumieć, albo coś z waszym ubezpieczeniem może być nie tak, więc mówię, trzeba mieć ze sobą lekarstwa. Co po następne, czy warto jeździć w Niemczech samochodem z seniorem? No posłuchajcie, bardzo dużo zleceń jest takich i za takowe zlecenie dodaje się do pensji zazwyczaj 50 euro więcej takiej właśnie pani. No i niby jest to dobre, ponieważ jeździsz, prawda, samochodem sobie i korzystasz z niego, to znaczy jeździsz po zakupy, wieziesz tego seniora gdzieś, to nie jest tak, że to dostajesz dla siebie i się bawisz, bo ty i tak jesteś cały czas prawie w pracy, tam tych kilka godzin, które masz wolne w tygodniu, no to nie wiem, gdzie się by można było wybierać. Także no jest to, no niektórzy dostają rower, prawda, i muszą rowerem te zakupy przytaskać, ale no na pewno jest lepiej samochodem, aczkolwiek nigdy nie jesteście dopisane do ubezpieczenia takiego samochodu i wszystkie stłuczki, jakieś tam drobne kolizje, jakieś tam zdarzenia drogowe wynikające z waszej winy, pomimo tego, że auto jest ubezpieczone, płacicie z własnej kieszeni. No jak i mandaty, no to jest właśnie oczywiste, no mandaty też się, prawda, zdarzają, więc no trzeba się z tym liczyć, że jeżeli kierujesz, to i płacisz, nie? Więc no na pewno bym się nie zdecydowała nigdy wożenia seniora lub jeżdżenia, nie wiem, z miasta do miasta autostradami i w szczególności dlatego, że nie znamy języka, prawda, nawet zwyczajna guma może być problematyczna na takiej drodze szybkiego ruchu czy autostradzie, no i teraz co? No co zrobisz? No jak nawet wezwiesz pomoc, jeżeli język każdej praktycznie opiekunki jest taki i to w zakresie spraw domowych, więc o czym my mówimy? Także już Wam powiedziałam mniej więcej, jakiej długości brać zlecenia, jakie jest ubezpieczenie opiekunki i czy warto jeździć samochodem po Niemczech, nie swoim samochodem, nie swoim, gdzie nie jesteście dopisani do ubezpieczenia, a opiekunki zmieniają się, także tylko oddają sobie kluczyki, dokumenty i siadają w auto. I nie są naprawdę dopisane do ubezpieczenia żadna, ale to żadna. No i to by było na tyle. Tak dla przykładu chciałam Wam jeszcze pokazać tutaj, że tu osoba ubezpieczona za wezwanie karetki dostała właśnie rachunek na 135,97 euro i później będzie się mogła starać o zwrot u swojego ubezpieczyciela, aczkolwiek tą kwotę musi uiścić.
Jeżeli jesteście Niemcami, poradzicie sobie. Jeżeli nie znacie języka niemieckiego, nie wiem, czy sobie poradzicie i odzyskacie takowe pieniądze w razie czego. Także, no, takie by były moje rady. Może później Wam jeszcze taki nagram filmik, jakie zlecenia brać, a jakich unikać. Bo też takowe są. I co jest ważne w mieszkaniu, żeby było, a czego nie ma i że warto jest się skontaktować z opiekunką, która już jest na miejscu, chociaż. Polak zawsze jest Polakiem i opiekunki są bardzo nieprzychylne jedna dla drugiej. Bardzo. Z tym się trzeba liczyć. Buźka.